Mateusz Macierakowski, Telewizja T V T. Zapraszam do oglądania wtorkowego raportu. Zobaczmy, co dzisiaj przygotowali nasi dziennikarze. Niemoralne rodeo w Gliwicach, fundacje proekologiczne grzmią, a miasto ma związane ręce. Bezpieczna droga do szkoły, trwa akcja policyjno-społeczna w całym kraju. A na sam koniec, czym jest mStłuczka, czyli nowa usługa w aplikacji mObywatel. Wykorzystywanie zwierząt w formie rozrywki na oczach tysiąca osób. Tak opisują mieszkańcy Gliwic wydarzenie American Rodeo Polska, które odbędzie się trzynastego września w hali Prezero Arena. Organizacji kontrowersyjnego widowiska sprzeciwiają się fundacje i stowarzyszenia prozwierzęce i proekologiczne, a osoby publiczne i influencerzy namawiają do podpisywania wystosowanej specjalnej petycji. Sytuacja jest rozwojowa, a miasto, jak twierdzi, ma w tym wszystkim prawnie związane ręce.
Nie ma to nic na celu dobrego dla ludzi, dla dzieci, bo to przeważnie dzieci chodzą na takie widowiska, także nie, jestem przeciwna.
Od lutego bieżącego roku miasto walczy z zatrzymaniem tego kontrowersyjnego wydarzenia, ale jak twierdzi, prawnie ma związane ręce.
Miasto Gliwice nie jest organizatorem tego wydarzenia. Pamiętajmy, że ono odbywa się, czy miałoby się odbyć w Prezero Arenie Gliwice, czyli obiekcie, który jest własnością miasta, ale mamy podpisaną umowę koncesji z operatorem, który organizuje wydarzenia w arenie.
Wydarzenie jest nie tylko złą wizytówką miasta, jak twierdzą mieszkańcy, ale też promocją przemocy pod płaszczykiem taniej rozrywki.
Wie pan co, ja w ogóle nie lubię, gdy zwierzęta są jakkolwiek wykorzystywane, czy one są w jakichś mniejszych, powiedzmy, skupiskach. Nie lubię tego. Uważam, że po prostu one powinny być zostawione w swoim środowisku.
Pani prezydent Katarzyna Kuczyńska-Budka od samego początku, od momentu powzięcia informacji o organizacji tego wydarzenia w arenie, wyraziła swój jasny sprzeciw, wyraziła go również w oświadczeniu, które po raz pierwszy, po raz pierwszy ujrzało światło, światło dzienne w maju i cały czas podtrzymuje swoje stanowisko sprzeciwu przeciwko wykorzystywaniu zwierząt w celach rozrywkowych.
Ale decyzja przez Głównego Inspektoratu Weterynarii została już wydana.
Wydane są y, pozwolenia już prawomocne z Głównego Inspektoratu Weterynarii. Y, jest to sport, to jest to samo co jazda konna, y, czy skoki przez przeszkody i tak dalej. To samo to jest jazda na byku. Byki są do tego trenowane.
Mimo wydania legalnej decyzji, to organizacja Rodeo może naruszać potencjalnie artykuł szósty ustawy o ochronie zwierząt.
Która zabrania zmuszania ich do działań powodujących ból w celach rozrywkowych oraz bicia ich przedmiotami sprawiającymi szczególny ból.
Bardzo łatwo odwrócić tę sytuację i stwierdzić, a bo to nie jest korrida, bo a bo na przykład tutaj nie umierają zwierzęta, co oczywiście czasami się zdarza, ale to nie jest celem, celem rodeo, ale głównym elementem jest to, że zadajemy ból tym, tym zwierzętom, zadajemy im cierpienie, zarówno psychiczne, jak i fizyczne, na, na, na różny sposób, przeróżny, jakby każde rodeo się różni tym, w jaki sposób doprowadza się tego byka do takiego stanu, no ale tak jak wspomniałem, żeby go doprowadzić do tego stanu, trzeba wywołać w nim jakiś dyskomfort i tutaj skala tego dyskomfortu jest bardzo szeroka.
A czy miasto będzie potrafiło zatrzymać organizację kontrowersyjnego wydarzenia sportowego?
Ten protest od początku wyrażony przez panią prezydent Kuczyńską-Budkę był stanowczy, jednoznaczny. Sprzeciwiamy się przeciwko, sprzeciwiła się wykorzystywaniu zwierząt do celów rozrywkowych i również myślę, że być może dla Prezero Areny będzie to taki dobry moment, żeby zastanowić się nad lepszym doborem tych wydarzeń w przyszłości.
Zmniejszają się limity dorabiania dla emerytów i rencistów, którzy nie osiągnęli jeszcze wieku emerytalnego. Nowe progi są niższe niż w poprzednich miesiącach, a to oznacza, że można dorobić mniej. Przekroczenie kwot brutto skutkuje zmniejszeniem albo zawieszeniem świadczenia. Marek Jedynak.
Bezpieczny próg to około sześć tysięcy złotych brutto miesięcznie. Do tej kwoty świadczenie nie jest obniżane.
W tym kwartale, który zaczyna się od września, te limity dorabiania są nieco niższe niż wcześniej. One oczywiście są um, równoznaczne z tym, jakie jest przeciętne wynagrodzenie, które publikuje prezes Głównego Urzędu Statystycznego.
W przypadku wynagrodzenia sięgającego między sześć a jedenaście tysięcy złotych brutto ZUS zmniejszy emeryturę lub rentę nawet o kilkaset złotych.
Jeżeli będzie zarabiał powyżej siedemdziesięciu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, a dodam, że one się zmienia co kwartał, to wówczas to świadczenie może zostać zmniejszone.
Przy zarobkach powyżej jedenastu tysięcy złotych brutto świadczenie zostaje zawieszone.
Tutaj mówimy o dwóch przypadkach, bo świadczenie może być pomniejszane bądź zawieszane. To nie jest tak, że komuś to świadczenie przepadnie. Natomiast to świadczenie jest zawieszone bądź zmniejszone do czasu właśnie tych zarobków bądź nowych limitów. Jeżeli od, list, od grudnia, bo od grudnia będzie kolejny okres nowych limitów, te limity będą wyższe i ta nasza pensja, którą otrzymujemy, oczywiście mówimy o kwotach brutto, będzie mieściła się w tych limitach, to nasze świadczenie może zostać wypłacone w całej kwocie bądź ewentualnie zmniejszony, a nie zawieszony.
Od pierwszego września policjanci w całym kraju prowadzą akcję Bezpieczna droga do szkoły. Funkcjonariusze czuwają nad bezpieczeństwem uczniów, kontrolują okolice szkół i przypominają kierowcom o zachowaniu szczególnej ostrożności.
Policjanci kontrolują prędkość kierowców w rejonie szkół i przejść dla pieszych.
Początek września to czas intensywnej pracy dla policjantów, zwłaszcza policjantów ruchu drogowego, gdyż właśnie to w pierwszych dniach września w okolicach szkół, w okolicy przedszkoli mamy zwiększony ruch, ruch w związku z rozpoczęciem roku szkolnego. Tam też będziemy obserwować zwiększoną liczbę policjantów ruchu drogowego, który, którzy będą obserwować sposób zachowania zarówno kierujących, jak i pieszych.
Funkcjonariusze rozmawiają z uczniami o zasadach bezpiecznego poruszania się po drodze.
Przypominamy im te podstawowe zasady ruchu drogowego, wierząc w to, że będą je egzekwować. Duża część dzieci po raz pierwszy idzie do szkoły i to na nich głównie skupiamy swoją uwagę.
Mundurowi apelują do rodziców, by przypominali dzieciom o ostrożności w drodze do szkoły.
Którzy w bezpośredni sposób zajmują się opieką nad tymi dziećmi, aby sami również przeszli tą drogę i pokazali dzieciom miejsca newralgiczne, czyli te, w których muszą zwrócić szczególną uwagę na swoje bezpieczeństwo, jak przejść przez przejście, jak nacisnąć guzik, jeżeli sygnalizacja świetlna jest wyposażona właśnie w taki guzik, jak przekraczamy jezdnię w sposób prawidłowy.
W okresie od stycznia do lipca bieżącego roku na terenie województwa śląskiego odnotowano dwieście piętnaście wypadków z udziałem pieszych. To oznacza czterdzieści dwa wypadki mniej w porównaniu z zeszłym rokiem.
Od września formalności po kolizji drogowej załatwisz z telefonu. Ministerstwo Cyfryzacji uruchamia nową usługę w aplikacji mObywatel. mStłuczka. Bez stresu i bez papieru i bez wychodzenia z auta. Wszystko cyfrowo i z mocą prawną. To kolejny krok w stronę nowoczesnego państwa, które ma działać wtedy, kiedy najbardziej tego potrzebujemy. O szczegółach Anna Myćka.
Kolizja drogowa, stres, nerwy, papierologia. Ale co jeśli formalności da się załatwić w kilka minut z poziomu telefonu? Nowa funkcja mObywatela mStłuczka ma uprościć życie kierowcom, ale czy Polacy wiedzą, że mają takie narzędzie pod ręką?
Nie, nie słyszałem. Niekoniecznie.
Ci, którzy o mStłuczce już słyszeli, mówią wprost, w końcu coś, co realnie ułatwia życie.
Myślę, że dla kierowców na pewno fajne, nie? Żeby nie musieć wzywać policji ani, ani też no, długo czekać tam, nie? Po prostu na przyjazd albo na, Myślę, że bardzo fajna opcja.
Pan mi zarysował auto, był taki przypadek, no i to było głupstwo, ale nie wiem jak uparł się, że będziemy czekać na policję, więc czekaliśmy, no wina była pana, ale jest to na pewno strata czasu, co w tym przypadku będzie rozwiązane.
Myślę, że spróbowałbym skorzystać z tej funkcji. Myślę, że no, w dobie internetu i różnych takich aplikacji myślę, że jest to bardzo fajna opcja. Miejmy nadzieję, że będzie przydatna.
Jak podkreśla minister cyfryzacji, celem jest uproszczenie procedur i udostępnienie usług, które naprawdę przydają się na co dzień.
Tak, żeby można było w jednej aplikacji, bez papieru, zgłosić, że było zdarzenie drogowe, a to zdarzenie drogowe żadnego uczestnika tej stłuczki, tej kolizji już nie będzie przerażało.
W praktyce wygląda to tak: wyciągasz telefon, wybierasz mStłuczkę, wpisujesz szczegóły i jednym kliknięciem potwierdzasz zdarzenie. Nie trzeba niczego drukować ani przepisywać ręcznie. Aplikacja sama podpowiada dane z prawa jazdy i z dowodu rejestracyjnego. Po kilku minutach gotowe oświadczenie masz już w telefonie, a jeśli chcesz, możesz je od razu przesłać do ubezpieczyciela.
Nie czekamy ustawowych czternastu dni na doręczenie, nie nadajemy tego na poczcie, nie kupujemy znaczków, tylko klikamy i to od razu znajduje się w bazie danego ubezpieczyciela. I to znajduje się pomiędzy nami a ubezpieczycielem, bez pośredników, natychmiast.
Resort zwraca uwagę, że to rozwiązanie powstało w odpowiedzi na realne potrzeby kierowców i zostało stworzone tak, by było proste w obsłudze.
Trudno oceniać na początku.
Szybciej się załatwia takie przy takich niemiłych sprawach.
Ktoś jest obcykany w tych wszystkich technicznych sprawach, to sobie to załączy i ma to. To jest jak pogotowie ratunkowe w nagłej sytuacji. Uważam, że to jest dobre.
Minister cyfryzacji przypomina, że aplikacja mObywatel ma być centrum usług publicznych w smartfonie, a mStłuczka to kolejny dowód, że ta wizja staje się faktem.
A teraz z tych nowinek aplikacyjnych zapraszam Państwa do oglądania najnowszych wiadomości z naszego kraju i ze świata.
Narasta konflikt między związkowcami służby więziennej a Ministerstwem Sprawiedliwości. W odpowiedzi na zaplanowaną manifestację w Warszawie resort zaproponował rozmowy o postulatach. Związkowcy uważają, że propozycja spotkania dwadzieścia jeden godzin przed protestem to brak szacunku. Chcą rozmawiać wyłącznie po proteście. Rozpoczęły się największe w tym roku ćwiczenia wojskowe w Polsce Żelazny Obrońca dwadzieścia pięć. Działania są prowadzone na morzu, na lądzie oraz w powietrzu. Ich celem jest wzmocnienie bezpieczeństwa kraju oraz współpracy z sojusznikami. W manewrach bierze udział ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy.
Przywódca Korei Północnej Kim Jong-un jest w drodze do Pekinu, gdzie w środę weźmie udział w paradzie wojskowej z okazji osiemdziesiątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej. Podróżuje on specjalnym pociągiem, który określany jest mianem fortecy. Pojazd jest opancerzony i kuloodporny, jednak nie osiąga przy tym dużych prędkości. W uroczystości w Pekinie u boku prezydenta Chin ma pojawić się także przywódca Rosji Władimir Putin. Ponad tysiąc osób zginęło w osuwisku w jednej z wiosek w górach Marra w zachodniej części Sudanu. W poniedziałek rebeliancki sudański ruch wyzwolenia poinformował o tej tragedii, do której doszło w niedzielę. Jej przyczyną były intensywne opady deszczu.
Przed nami jeszcze program Nie Tak, a w nim Marek Durmała porozmawia w niezwykle aktualnej rozmowie o naszej wschodniej granicy z generałem Romanem Polko. Czy możemy spać spokojnie po wybuchu obcego drona na Lubelszczyźnie? Generał Roman Polko mówi o różnych scenariuszach i wariantach, ale więcej o tym w programie Nie Tak, zatem zostańcie Państwo z nami. Przed nami jeszcze klasycznie prognoza pogody na najbliższe dni, a ja tym samym żegnam się z Państwem. Dziękuję za dziś i życzę jeszcze więcej słońca. Do zobaczenia jutro o tej samej porze.